Jaworska Wiesława, tu jest moja koleżanka.
Krystyna Lichtenstein.
My reprezentujemy mieszkańców budynków zakładowych Silesia, którymi, które to są, którymi są właściciele impexmetal, to jest grupa Boryszew i najbogatszy człowiek w Polsce, pan Roman Karkosik. I myśmy się tu spotkali, bośmy się zetknęli z ogromnym poczuciem krzywdy i strachem, lękiem, który nas ogarnął, ponieważ przejęła nasza firma w prywatne ręce. Przedstawia nam takie warunki, które są praktycznie nie, nie do przyjęcia, nie na nasze możliwości. I my zwracamy się z ogromnym apelem i prośbą do tegoż pana, właściciela tych zakładów, a mianowicie do pana Karkosika, żeby pozwolił nam wykupić te nasze mieszkania i spokojnie dożyć w tych mieszkaniach, ponieważ tu mieszkają ludzie, którzy te budynki pracowali, ciężko pracę poświęcili w swoim życiu, to jest, to była huta na Wełnowcu, a dziś praktycznie o mały figiel zostanie, prawie zostaliśmy pozbawieni tych budynków, bo nas chcą sprzedać.
Ja mam takie pytanie do polityków, bo my jesteśmy ofiarami prywatyzacji w sumie, tej złodziejskiej, bandyckiej prywatyzacji. Dlaczego nas po prostu sprzedano jak wsad do pieca hutniczego? Że użyję takich ostrych słów, powiedzmy. Dlaczego? Dlaczego jesteśmy dyskryminowani? Dlaczego innym w tym samym kraju, w Polsce, sprzedaje się mieszkania zakładowe, a nam nie? To jest takie pytanie do polityków. Gdybyście mogli zadać takie pytanie, dlaczego tak się dzieje? Bo to jest nawet niezgodne z konstytucją. Ja tu mam konstytucję, o proszę bardzo. Wszyscy są wobec prawa równi, artykuł trzydziesty drugi. Wszyscy mają prawo do równego traktowania przez władze państwowe, punkt drugi. Nikt nie może być dyskryminowany w życiu politycznym, społecznym lub gospodarczym z jakiejkolwiek przyczyny. Dlaczego w tym samym kraju innym się sprzedaje mieszkania zakładowe, a nam nie?
I kiedyś nas zapewniano, że to będzie wszystko uregulowane po dogadaniu się ze związkami zawodowymi i ustaleniu harmonogramu, jak to będzie sprzedawane, na jakich warunkach. Miało to być wszystko sprzedawane po cenach preferencyjnych dla pracowników. Miało to być załatwione, ale niestety zarządy się pozmieniały. Cały czas nas okłamywano, że grunty są nieuregulowane. Nawet jeszcze w dwa tysiące drugim roku, gdzie już grunty były uregulowane, zapewniano nas, że jeszcze grunty są nieuregulowane. Po regulacji tych gruntów będzie wszystko załatwione, ale to było niestety wszystko mówione na gębę. Nie mamy nic na pismach. Związki zawodowe dogadały się z dyrekcjami.
I po prostu nas zostawili samych sobą.
Wszystko w ogóle bez odpowiedzi. Na żadne z tych pism nie ma odpowiedzi. Całkowita ignorancja i obojętność. Totalne olewanie wszystkiego po prostu. I tacy ludzie dźwigają czynsz o sto procent. I dalej mają marnotrawić to, co ludzie wypracowali przez te wszystkie lata. To, co jest dorobkiem narodu tutaj, tej społeczności, to im się daje to, żeby oni to zgnoili, żeby to zniszczyli.
Pracowałem czterdzieści dwa lata w tym zakładzie. Robiłem na tych domach, kurde, co robili, żeby mieszkanie uzyskać. I co teraz? Chcą nas na bruk?
sto procent. Ja mieszkam Bytkowska sześćdziesiąt osiem, to jest stare budownictwo, około sto pięćdziesiąt lat mają domy. Też tylko hutnicy tam mieszkali. Tam trzydzieści lat nie było nakładu, żadnego nakładu, nic na remonty. Dźwignął nam czynsz z dwa osiemdziesiąt na siedem dwadzieścia, czyli dwieście procent, a nic nie zrobił. Pytałam go dlaczego, powiedział, że na stare budownictwo są większe nakłady. Figa z makiem, trzeba się za to wziąć.
Jak można traktować w ogóle naród w taki sposób, bo e, ustawa o wykupie mieszkań zakładowych mówi, że jak Skarb Państwa ma powyżej pięćdziesiąt procent, to można wykupić. To, to ta druga część narodu to czym jest, prawda?
Sprzedawanie mieszkań razem z ludźmi nie wywołuje u kogoś takiego pytania, że to będzie rodziło skutki tego rodzaju spory po prostu. Będzie spór, będą konflikty społeczne. To jest, to jest normalne, to jest naturalne. No, kto chciałby być sprzedany?
No ale państwo się zorganizowali, nie dadzą się sprzedać, prawda?
No, no nie damy się, ale, ale prawo jest niestety po stronie tych, którzy te czynią, te zło czynią, którzy to, to robią. Oni mają prawo do tego, żeby takie czynsze robić, żeby pomiatali ludźmi.
Wojewoda dał zarządzenie, że do dziewięć złotych dwa grosze.
Jeśli się tworzy jakieś prawo w, w danym kraju, na określonym miejscu i terenie, to to prawo musi być dopasowane do możliwości tych ludzi, do możliwości tego kraju, tak? A nie tworzyć takie prawo. Można by zrobić takie prawo, nakazać Eskimosom, żeby utrzymywali w swoim iglo trzydzieści pięć stopni ciepła. Czy to będzie mądre prawo? I tu mamy dokładnie taką samą sytuację. Renty i emerytury są nędzne, zarobki są głodowe, a czynsze się robi jak w krajach zachodnich. My mamy tu płacić jak za jakieś apartamenty królewskie? Co to ma wspólnego ze sprawiedliwością? Z taką elementarną sprawiedliwością?
Chciałem się zapytać, gdzie te pieniądze się podziały? Płaciłem w, w, tutaj wkład dwadzieścia jeden tysięcy dwieście dwadzieścia siedem złotych. Sanitarne cztery tysiące siedemset. Proszę, sanitarne cztery tysiące siedemset. szesnaście tysięcy pięćset dwadzieścia siedem złotych wkłady. Za nasze pieniądze mieszkanie wybudowane, wkłady my płacili.
Sześć tysięcy. czterdzieści osiem lat temu. Proszę sobie to policzyć, jaka to była suma. I oprócz tego jeszcze było trzy tysiące trzysta za łazienkę płacić.
Więc my za darmo nie mieli, nie licząc tych godzin, które mąż musiał pracować po szychcie, żeby tutaj wybudować te domy. Ja mieszkam w bloku trzydzieści dwa.
I jak pani ma w mieszkaniu, nie wiem, czy spółdzielnia przez całe te lata, spółdzielnia wcześniej tak, a teraz zarządca e, osiedla, czy cokolwiek? E...
Mieszkanie zakładowe to było, nie?
Absolutnie nic. Zakładowe mieszkanie, zakładowe mieszkanie, te okna kupiliśmy sobie sami za własne pieniądze, rachunki, wszystko są. Także ja jeszcze nie skorzysta-, nie skorzystałam z żadnych usług z zakładu. No.
Wygląda. To jest własna praca. Jak ludzie mogą, tak dbają.
Tu jest, tu jest najwięcej.
Natomiast tak dba nasz właściciel.
To jest wszystko robione przez firmy, przez spółdzielnię, no. To było robione.
Jak jest woda, to trzeba w, gumo, w gumiaka chodzić.
Nie trzeba jakiejś wielkiej wyobraźni, żeby sobie to wyobrazić.
No.
No i nawet się przejechać nie da. Ile te auta mogą wytrzymać na tych resorach? Drogę nam tam zabrali, musimy jeździć tutaj całą wolną drogą, żeby dojechać do, do mieszkań.
My to jeszcze prywatnie zrobili kanalizację. Prywatnie. Kanalizację my tu zrobili prywatnie, żeby, żeby spływ był, to jem ani nie raczej się przeczyścić i przetkać tego, bo to powiedzieli, że to, to nie jest ich kanalizacja.
Znajdujemy się koło domów wybudowanych przez pracowników Z M Silesia. No tutaj można zobaczyć chodnik, który został wybudowany z kształtek z pieców, które zostały rozbierane przez pracowników w czynie społecznym.
Jakbyśmy tego nie zrobili, to do dzisiejszego dnia byśmy tego chodnika tutaj nie mieli. I on już tutaj trzydzieści lat przeszło i my się tu prosimy, żeby, żeby na przykład coś, jakoś wylewkę albo coś, żeby tutaj jakoś na te samochody było. Nic, administracja kompletnie nasza nie zrobiła nic. Nic przez trzydzieści lat. Oni tylko kasują i więcej nic.
Tutaj to woda stoi do pasa.
Tak. Ta, a, a tutaj woda, pełno wody stoi.
Jak ino przyjdzie deszcz, to się utopi.
Utwardzenie tego podwórka to zostało też wykonane przez pracowników. Nawieźli żużla i żużel i w ramach prywatnych.
To pieniądze daliśmy, przywiózł żużel, to prywatnie się zrobiło.
Nie ma, no to, to
Tamto.
Żużel wypłukało i powstały dziury. Tu można zobaczyć większość okien plastikowych, wszystko jest złożone na własny koszt.
tysiąc czterysta złotych emerytury, a ja płacę teraz, w tej chwili mam pięć osób zameldowane, to płacę sześćset złotych, dokładnie sześćset złotych. Płacę same, z samego czynszu.
Ale panie starzy, po podwyżce ile więcej?
A, ale teraz po podwyżce, jeżeli będzie, to ja nie wiem ile, bo na razie nie mamy, nie?
Te...
A, ale, ale na osiem pięćdziesiąt to jest, to jest, no to jest, to jest niemożliwe.